Siemacie moi drodzy, dzisiaj Dziki Blok zatacza koło. W tamtym tygodniu Gwara y, Częstochowska, a w tym tygodniu sławne postacie, także związane z Częstochową. Właśnie obejmuje mnie Marek Perepeczko, to będzie jedna z postaci do odgadnięcia. Znacie go między innymi z Janosika i z komendanta z trzynastego posterunku. Zapraszam na Dziki Blok. Zaczynamy od... Proszę, kto to jest?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Jakbyście się obrócili, to tam siedzi taki chłop na ławeczce, to jest on. Kto to jest?
Perepeczko Marek.
Pięknie.
Nie wiem.
Tutaj na ławeczce siedzi.
A to jest y, ten dyrektor teatru.
Tak?
Nie, nie pamiętam jak się
Nazywa się Marek Perepeczko. Grał Janosika i komendanta z trzynastego posterunku. Proszę, to proste.
No.
Świetnie, Błaszczykowski. Drugi.
To wiadomo, Kuba Błaszczykowski.
Wiadomiks.
Przystojny, ale nie.
Przystojny piłkarz, czyli Kuba Proste.
Błaszczykowski.
Związany z Częstochową. Śpiewający w Warszawie i mieszkający. Czwarte liceum ogólnokształcące. Nic. Muniek Staszczyk, zespół Tilaf, rockowy. Muzyk starszego pokolenia. Czwarte liceum ogólnokształcące, ten zespół grał jego między innymi.
Nie mam pojęcia.
Muniek Staszczyk, zespół Tilaf. Proszę.
No, Muniek Staszczyk.
Kto to jest?
Przemysław Czarnek.
Nawet imię pan zna. Przemysław.
Kawał mędy to jest.
Proszę?
Kawał mędy.
I polityk. O Chryste, jaka reakcja.
Czarnek.
To ten nieuk, proszę pana.
A kto to? Pierwszy strzał dobry. Kto to jest na zdjęciu?
A ja nie wiem.
Proszę, kto to jest?
Marek Perepeczko.
Kto to jest?
No, Marek Perepeczko.
Pięknie. Dalej. Sportowiec.
No, Kuba Błaszczykowski.
Proste.
No, Błaszczykowski chyba.
Kuba Błaszczykowski.
Tak jest.
E, Kuba Błaszczykowski.
Świetnie.
Nie wiem, nie wiem.
Starszego pokolenia. Czwarte liceum ogólnokształcące.
Nie, nic mi to nie mówi.
Muniek Staszczyk, Tilaf.
Nie znam, nie znam.
A ten muzyk.
O, też nie wiem.
Muzyk.
Oj, nie wiem. W okularach, nie wiem.
Tak, on zawsze w okularach chodzi i występuje e, praktycznie. E, grupa Tilaf, to jest jej wokalista.
Muniek, Muniek Staszczyk.
Pięknie, Muniek Staszczyk.
O kurde. Nie, tu, tu jest ciężko, to polityk.
Polityk i niezwiązany z Częstochową.
Kolega, kolega.
Jak?
Pan minister Czarnek.
Pan minister Czarnek.
Czarnek.
Nie wiem.
Ale nie wiesz, nie znasz się, czy nie chcesz wiedzieć.
Nie, nie znam się i nie chcę wiedzieć.
I bardzo dobrze. Ten człowiek to jest... Janosika też grał. Marek P. R.
<laughs> Nie pamiętam.
P. Szko. Dalej. Kto to jest?
Nasz słynny aktor z Częstochowy, pan Marek Perepeczko.
Zgadzasz się?
Tak.
Zgadza się.
O,
Aktor.
Nie znam aktorów, nie, nie, nie interesuję się.
Tu powinniście nie mieć kłopotu żadnego.
No, Kuba. Błaszczykowski, no.
No, Kuba Błaszczykowski, no. Dobra. Proszę, chłopaki.
Błaszczykowski. Błaszczykowski.
No, dobra.
Błaszczykowski.
No wiadomo, proste.
Muniek, Muniek Staszczyk.
Świetnie. Muniek Staszczyk. Muzyk.
E, Muniek Staszczyk.
Świetnie.
No to pan y, Muniek Staszczyk.
Pięknie.
Ojej. Czarnek przyniósł.
Nie mam pojęcia.
Strasznie.
Ej, może dobrze.
Y, to jest y, Czarnek.
Dobrze, Czarnek, proszę bardzo. Ten nie jest związany z Częstochową.
Nasz minister.
Wasz, czyli edukacji.
Tak. E, minister Czarnek.
Czarnek, Czarnek.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
I?
Ja też.
I ty też nie masz pojęcia. To jest, na ławeczce siedzi, każdemu podpowiadam, jest jego pomnik, to jest dyrektor Częstochowskiego Teatru, nazywa się Marek Perepeczko. Proszę, każdy powinien wiedzieć. Uwaga, pokazuje kamera. Sebastian Błaszczyk. Nie Sebastian, Sebastian, nawet nie znam chyba. Kuba Błaszczykowski, oczywiście, teraz dobra odpowiedź.
Wiceminister, minister, przepraszam, edukacji.
A już było prawie...
Czarnek, Czarnek, Czarnek.
Czarnek, Czarnek. Jak sami widzieliście, najwięcej osób kojarzyło naszego Kubę Błaszczykowskiego i wcale się nie dziwię, chociaż ubolewam nad tym, że bardzo mało młodzieży zna Muńka Staszczyka. Zapraszam za tydzień na Dziki Blok.